Witam wszystkich, tu Makaveli, a dzisiaj sobie zagramy w najnowszą wersję symulatora farmy 2015. Zobaczymy, co się zmieniło, co się polepszyło. Także jedziemy, weźmy sobie karierę. Mam tu dwa zapisy, wezmę sobie ten drugi. Start. Tą mapę, którą wam teraz prezentuję, jest ona ściągnięta. Tak, już zaczynają mody wychodzić, jakieś mapki, jakieś pojazdy. I zaraz wam powiem, czemu ściągłem sobie inną mapę, żeby sobie pograć dłużej. Ok, więc tak, to jest mapa. Jest ona trochę przemeblowana i chodzi mi o to, że na oryginalnej mapie krowy są gdzieś bardzo daleko. A tu jest akurat zrobiona tak mapa, że wszystko jest blisko siebie, znaczy właśnie krowy są na gospodarstwie, a nie gdzieś tam na drugim końcu mapy i to było właśnie głupio, żeby nie jeździć 100 razy czy coś. Także mapka jest trochę przemeblowana. Dobra. Tu mam New Hollanda. No chyba tam mi coś już urosło. Muszę przestawić. A nie, dobrze. Nie mogę wycelować. Ok, jedziemy na pole. Mamy przyczepkę. Sobie kupiłem na header, żeby było bardziej realistycznie.
Dobra, mam tam zasiane pole rzepaku, więc sobie zacznijmy kosić. Zobaczymy, co się zmieniło, jak to wygląda. Okej, tutaj wystarczy. Sobie podłączymy header. Możemy jechać. Okay. Dobra, mamy. V opuszczamy, naciskamy B. I jedziemy. Znaczy jest to, że nie ma, jakby to powiedzieć, jest tylko jeden stopień szybkości. Zawsze było od 1 do 3 na przykład. A jedynka, dwójka nic nie robi. Dopiero jak trójkę naciśniemy, to zaczyna jechać. Jak widać, snop rzepaku pojawił się samoczynnie, także nie musimy przyczepiać dodatkowych przyrządów do headera. Tu mamy włączony rozrabiacz słomy. Teraz go wyłączę. No tak, to w sumie racja. To jest rzepak. Okej. Z tyłu ładnie jak się obejrzymy, widać, jak rzepak nam się wsypuje do zbiornika. Dobra, najmijmy sobie pracownika, niech robi.
Kupimy sobie inny ciągniczek. Może być ten New Holland. Sobie weźmiemy, a jedna przyczepka wystarczy. Sobie odłączymy jedną, po co nam dwie. Ok. No wizualnie ładnie wyglądają teraz nowe maszyny. Mamy naprawdę dużo marek. I oczywiście maszyny nam się brudzą, jak widać po kołach. Po jakimś czasie cały traktor jest brudny i możemy go umyć. Tutaj w menu jeszcze mogę pokazać, znaczy tutaj naciskamy P, tu mamy kategorię. Mamy trochę, możemy kupić akcesoriów, nie można powiedzieć. Tu mamy, co możemy kupić, wiadomo, kombajny, jakieś kultywatory, rozrzutniki. Tu mamy dalej to, co widać. Wiadomo, nowością w LS 2015 jest wycinanie drzewa. Możemy wycinać i sprzedawać drewno. Oczywiście już były mody do 2013, ale w 2015 to mamy. Tu mamy jakieś obiekty. A, ten karcher do mycia pojazdów. Tu mamy ul. Pomidory to były, sałata też. Panel słoneczny, wiatrak. O, możemy też sadzić drzewa. Co my tu mamy? Mamy tutaj, o tu mamy, jakie mamy firmy. Tak widać, trochę ich jest. Mamy nawet ciężarówkę. New Holland. Mamy również Ursusa, lecz niestety mamy tylko jeden model Ursusa. Szkoda, że nie ma jakichś mniejszych, takich jak 330 czy 360, no ale dobrze jest, tak jest. Poczekamy jeszcze trochę i wyjdą na pewno jakieś super mody zrobione przez fanów.
Jak widać, wskaźniki się ruszają, no co? Ale niestety pojazdy nie posiadają żadnych skryptów, nie można otwierać drzwi, czy dachu, czy maski. Jak na przykład oczywiście w modach zrobionych przez fanów. Tu mamy jeszcze Vauxhall. Co robi? Tu mam tego Ursusa. A to po był. Mamy ładny wodospadzik. Więc tak, mapa wygląda tak, że tutaj od razu mamy krowy. Krowy to standard. Tam dalej mamy kurnik. No trochę. A czekać, jak się nazbiera. Weźmy sobie ten traktorek. Ten agregat. No wiadomo, teraz jest lepsza fizyka. Jak widać, trochę za ciężki jest ten sprzęt. Dlatego załadujemy sobie obciążnik. To powinno być lepiej.
Widać, animacja kultywowania gleby wygląda lepiej niż w poprzedniej odsłonie. Jeszcze tu jedzie. Nasz kombajnek się tu muci. Możemy tutaj wejść. Możemy też przykrywać przyczepę. Dobrze, jeszcze przejdzie jedną rundkę i sobie wysypiemy rzepak na przyczepę. No dobra. Dobra, teraz samo wysypywanie.
No. Wsypywanie w tej części wygląda o wiele lepiej. Widać, że to jest jakaś taka masa, a nie tam jakiś kurz czy coś. I nie rozprowadza się tam ta warstwa w jednym miejscu, tylko na przykład, o, robi się taka bardziej kubka tego, ale no. I tak to się prezentuje. Tak właśnie prezentuje się nowy LS 2015. Jakie są zmiany? Na pewno lepsza grafika, brudzenie się pojazdów, ślady po oponach, nowy mod drzewa. Plusem jest to, że mamy dosyć sporo marek do wyboru, sprzętu. Oczywiście każdy już z niecierpliwością na pewno czeka na mody. To już niebawem się pojawią. Także będzie w co grać na pewno. Wszystkim, którzy lubią takie symulatory, bardzo polecam. Także dziękuję za obejrzenie. Tu był Makaweli. Na razie. Cześć.